Nawet gdy lewą nogą z łóżka wstaniesz, jest reggae day. Nawet gdy nienawidzisz niespodzianek, reggae day, reggae day. I chociaż twój zegarek notorycznie spóźnia się, to już nie marnuj więcej czasu, pędź na reggae day, reggae day, reggae day.
To ja już kupię sobie auta dwa. W jednym mój słoik, a w drugim będę jechał ja. W jednym mój słoik, a w drugim będę jechał ja.
Witajcie, znajdujemy się w malowniczej miejscowości nieopodal Częstochowy, Blachowni. W tej miejscowości niejaki Wojciech Broda-Turbiarz dysponuje fantastycznym ranczem, konie, słonie, żyrafy <laughs> i dzikie zwierzęta.
Mini zoo, po prostu mini zoo.
Tak, słuchaj Broda, pierwsze pytanie. Niedawno zostaliście nominowani do plebiscytu TVP Super Jedynki w kategorii Super Grupa, Super Zespół. Zaskoczyła was ta nominacja?
No szczerze powiem nie, bo zgadzamy się z tą opinią, że jesteśmy <laughs> super grupą, super zespołem i także ucieszyliśmy się nawet, że no po 21, <laughs> po tylu latach, że tak powiem, po tylu latach zostaliśmy dostrzeżeni. Chociaż kiedyś już też byliśmy nominowani, w sumie teraz tak przypominam. Chyba drugi raz to się tam zdarzyło. Niestety dodam, nie przeszliśmy dalej, chyba AC Drinkers pokonało nas, ale to się nie dziwię, bo oni nas po prostu no, zadeptali tak naprawdę.
Mimo wszystko gratulacje.
Bardzo, bardzo dziękuję, bardzo, bardzo dziękuję.
<laughs> Bardzo szczere. W tej chwili aktualnie promujecie płytę swoją najnowszą, Sztuka Ulotna, trasa koncertowa trwa. Na jakim etapie trasy jesteście?
No w <laughs> trakcie jesteśmy, przymierzamy się, zbieramy siły do najbliższego koncertu w Częstochowie Reggae Day, to na własnym gruncie, więc trzeba naprawdę ostro przywalić. No. Dlatego już teraz nie jest to niespodzianką, ale pojawi się z nami King Lover z Jamajki, nasz przyjaciel, z którym koncertujemy już no, któryś rok z kolei w sumie, jak jest w Europie, to nas odwiedza i jakieś wspólne nagrania, koncerty razem. I tak się złożyło, że po raz kolejny, bo już w Częstochowie z nami występował, więc częstochowska publiczność wie, jak jest to groźny muzyk po prostu, wykonawca.
Rozumiem, czyli generalnie gwarantujecie, że występ na częstochowskim Reggae Day będzie najmocniejszym punktem tej trasy.
Tak, na pewno, tak gwarantuję w 100%.
To powiedział Wojciech Broda-Turbiarz. Jeszcze jedno słowo a propos festiwalu Reggae Day. Jak oceniasz ideę w mieście Częstochowa? Wy jakby nie było, jesteście niekwestionowanym liderem tutaj, jeżeli chodzi o całą historię sceny reggae w Częstochowie. Jak oceniasz ideę festiwalu?
To znaczy ja przede wszystkim bardzo się cieszę, że wreszcie w Częstochowie jest cykliczna, na tak dużą skalę zorganizowana, duża, taka wręcz masowa impreza, po prostu festiwal. To no super. Mam nadzieję, że to cały czas będzie funkcjonować, że w tym roku po raz kolejny się sprawdzi, publiczność dopisze. Oczywiście wszystkich bardzo gorąco zapraszam, zachęcam. Taki zestaw jak w tym roku, no jest Bobłan, jest Bastajpan, jest Stargar Muffin, jest Gwiazda z Jamajki, Marika przede wszystkim, no to tu faceci tam będą, tym razem faceci będą w pierwszych rzędach. No zapraszam, będzie gorąco. No.
I jeszcze jedno pytanie, ostatnie. Czego może się spodziewać publiczność? Czy to będzie materiał z nowej płyty, czy też przekrojówka? Czy usłyszymy takie szlagiery polskiej muzyki jak Rasta Trans, czy też Rozczochrany Łeb?
To znaczy myślę, że będzie taki przekrojowy materiał, trochę też z nowej płyty, bo no tak jak wspominaliśmy, promujemy teraz ten materiał. Ale tak mówię, no będzie przekrojowy, no na festiwalu trzeba zagrać po prostu z przytupem i więc tak będziemy się starali. No i tak jak mówiłem, też będzie set z King Loverem, więc też kilka nowych piosenek się pojawi.
A więc cóż, zapraszamy gorąco.
Zapraszamy.
Habakuk z przytupem na Reggae Day.
Nie wiem, czy się pojawi ten napis tutaj, jak się pojawi, to <laughs> Reggae Day, tak.
Już <laughs> Reggae Day.
Zapraszamy.
Habakuk z przytupem.
Tak jest.
<laughs> Patataj. Dziękujemy. Peace.
Nawet gdy lewą nogą z łóżka wstaniesz, jest reggae day. Nawet gdy nienawidzisz niespodzianek, reggae day, reggae day. I chociaż twój zegarek notorycznie spóźnia się, to już nie marnuj więcej czasu, pędź na reggae day, reggae day, reggae day.